Eksen jest to osoba, która od początku konfliktu ukraińsko-rosyjskiego zaangażowała się w pomoc Ukrainie. Przede wszystkim dostarczała żołnierzom auta terenowe, ale no zobaczcie, co pisze o obecnej sytuacji na granicy. Każdego tygodnia dostaję dziesiątki próśb o auto dla żołnierzy, którzy walczą na pierwszej linii, którym te auta są naprawdę bardzo potrzebne. U mnie na podwórku stoją gotowe terenówki i nie jedna czy dwie, a raczej 5-6. Stoją i czekają, bo Ukraińcy wprowadzili taki burdel w przepisach, że nikt nie wie, co robić. Jednostki wojskowe coraz częściej w ogóle nie chcą wystawiać zapotrzebowań na auta. Nie wiem dlaczego, a nawet jeśli wystawiają, to żołnierze obawiają się, że komandir im je zabierze. Fundacje ukraińskie nie chcą już pomagać, bo boją się niejasnych przepisów i coraz częstszych kontroli. My te auta dalej będziemy wozić żołnierzom na froncie, bo to jest dla nich kwestia życia i śmierci. Ale to nie powinno wyglądać tak, że ja całe dnie spędzam na ogarnianiu papierologii i kombinowaniu, jak żołnierzowi przekazać auto za darmo. Jest wojna, to powinna być szybka formalność, a w rzeczywistości jest trudnym zajęciem na co najmniej jeden pełny etat. Coś tu bardzo nie gra po stronie ukraińskich urzędasów. Po zawiezieniu ponad 200 aut mam prawo to krytykować i będę o tym mówił głośno.